Czy, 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 czy możemy określić wydajność Sunroof na metr kwadratowy? To jest pytanie od Edwarda. Czy to zależy?
Tak, tak. Nie, możemy określić, to jest mniej więcej dwieście watów na metr kwadratowy dzisiaj przy tych modułach, które stosujemy. No i z czasem na pewno ta wydajność będzie rosła razem z rozwojem naszej technologii, no ale powiedziałbym, że, że Sunroof dzisiaj z tych rozwiązań takich B I P V, czyli rozwiązań zintegrowanych dachów, ma najwyższą wydajność, jeśli chodzi właśnie na ilość mocy produkowaną na metr kwadratowy. Głównie z uwagi na to, że większość firm, które robi zintegrowane dachówki czy dachówki fotowoltaiczne, korzysta z folii fotowoltaicznych, nie z, nie z ogniw monokrystalicznych. Te folie mają swoje duże zalety, na przykład takie, że łatwo, są bardzo plastyczne, więc można formować bardziej dowolnie kształty niż w przypadku modułów takich, jak, jak my korzystamy. Natomiast ta wydajność na każdym, na każdy metr jest dużo niższa. No i to sprawia, że musimy wykonać dużo większą powierzchnię dachu, żeby uzyskać tą samą moc, czy, czy, czy ta konkurencja musi wykonać dużo większą powierzchnię dachu, żeby tą samą moc uzyskać. No to się bezpośrednio przekłada oczywiście na, na cenę tego rozwiązania, pomimo że one też jest bardzo estetyczne i bardzo dobrze wygląda, to, to, to ta wydajność jest trochę niższa.